Erel. Imię tak ładne jak ty.
A ty? Jak masz na imię?
Sylvain, ale nazywają mnie Sil. Jestem strażnikiem.
Ambisekstry?
Skąd wiesz? Nigdy nie widziałem cię na Jasperze.
Mieszkam w wiosce, daleko od stolicy. W wiosce rybackiej. Zaprowadzę cię tam, kiedy stąd wyjdziemy. Spokojnie łowiłam sobie fletem.
Fletem?
Tak, nauczę cię tego.
Jeśli stąd wyjdziemy.
Kiedy strzelili, nawet nie odczułam bólu. Moje ciało stało się twarde i nieczułe. Straciłam przytomność i ocknęłam się tutaj, zanim się zjawiłeś.
Co się tam dzieje? Co nam się jeszcze przydarzy?
Jaka nagła cisza. Sil! Sil, na pomoc! Wszystko się kręci, więzienie się kręci!
Nie opieraj się! Ślizgaj się po ścianie! Mam pistolet. Jest chyba jeszcze jeden nabój.
Sil, co to za broń?
Musi się udać. Musi.
Co za potwór!
Sorn? To niemożliwe. Ten gatunek dawno zniknął z naszej planety. Nie bój się, sorny nie są mięsożerne.
To czemu on nie odchodzi?
Jesteś piękna, Erel.
Jesteś piękny, bohaterze. Jak się rozmnażają sorny?
Wykluwają się z jaj.
Nasz sorn to samica.
Samica? Ciekawe, jak rozpoznałaś płeć tego stwora.
Intuicja. To samica i do tego matka. Wzięła nasze więzienie za jajo, a nas za swoje pisklęta.
Teraz rozumiem.
No widzisz?
A, więc dlatego Sorn walczył o nas z feroidami, wziął nasze więzienie za jajo. Mimo że wyglądamy inaczej, samica Sorna uważa nas za swoje potomstwo. Stąd to lizanie, to gniazdo, cała ta troskliwość.
<laughs> Biedny Sil, strażnik jako piskle. <laughs> A więc to los sprawił, że zaatakowano moją wioskę i Jaspera wysłała cię z tą misją. Potem zostałeś schwytany. Znaleźliśmy się w tym więzieniu i uwolnił nas Sorn. A wszystko po to, żebym się w tobie zakochała.
Byłem głupim, pewnym siebie strażnikiem. Podjąłem się tej misji, uważając ją za wyprawę zwiadowczą. Ale w tak krótkim czasie tyle przeżyłem. Boję się, Erel. Boję się, jeśli mi się nie powiedzie, Gandahar zginie.
Feroidy są bardzo silne, ale z pewnością głupie. Nie mogą zwyciężyć.
Nie chcę cię utracić.
Niełatwo mnie utracić, przekonasz się.
Nie chcę się przekonywać. Zostaniesz tu i zaczekasz na mnie, przyrzekasz?
Sil, pójdę tam, dokąd ty pójdziesz.
Będziesz mi przeszkadzać. Pójdę sam.
Nie ma mowy. Strażniku, we dwoje jest bezpieczniej.
Puste. Niewytłumaczalnie puste. Bez ciała, bez szkieletu. Ani śladu życia, ani też śladu żadnego mechanizmu. Nic. A jednak chodzą, walczą, używają broni.
I chyba głów. Spójrz, Sil.
Sil!
To prawdziwa armia. Nie sądziłem, że są tak potężne i tak dobrze uzbrojone. Teraz wierzę, że mogłyby nas zwyciężyć. Szanse Gandaharu są znikome.
Mamy nad nimi przewagę. Są puste. Bez mózgów, bez serc. A więc tak to się stało. Któryś z nich wziął mnie na ręce i przeniósł.
Szczęście, że Sorn nas uwolnił.
Nie podoba mi się ta brama. Nie zamyka się, ani nie otwiera. A jednak jakby cudem jaja znikają.
To jakaś zagadka. Musi być wytłumaczenie.
Musimy ją rozwiązać.
Już wiem, co się stało. Wjechały skamieniałe postaci, a wyszły ferroidy. Ta brama przemienia żywe istoty w roboty, w morderców Gandaharian.
Ferroidy! Ferroidy! Odnosimy wielkie sukcesy w realizacji naszej misji. Nie mają znaczenia straty. Nie warto opłakiwać tych, którzy padli w boju. Śmierci się boją tylko istoty wrażliwe, skażone indywidualizmem. Ja nie istnieję.
Ja nie istnieję.
Ja to wy! Wy to my! My to on!
Ja to wy, wy to my, my to on.
Wielki generator, pan naszej energii i wkrótce pan świata. Bliski już dzień, kiedy zniknie cywilizacja Gandaharu. Cywilizacja przyjemności, królestwo rozrzutności i rozprzężenia. Wielki generator odbierze im to, na co nie zasłużyli. Przed totalnym wyłączeniem zasilania nad ocean horyzontalny przybędzie do wielkiego generatora delegacja Gandaharian, by złożyć wierno poddańczą petycję i przekazać mu zasoby nowej mocy.